Zaczynamy od przygotowania ciasta. Mąka, sól i soda. Mieszamy wszystko dokładnie i odstawiamy. W drugiej misce łączymy jajko, trochę cukru, u mnie brązowy, może być biały. Mieszamy, mieszamy i wlewamy kefir. Wszystko dokładnie mieszamy, żeby powstała jednolita masa. Następnie zaczynamy dosypywać mąkę. Nie całą od razu, partiami. Ta przygotowana porcja ma nam posłużyć do przygotowania ciasta i do podsypania, więc wsypujemy mniej więcej 3/4 ilości. Mieszamy dokładnie, najpierw łopatką, a później najłatwiej będzie nam już wyrabiać ciasto ręką. Wysypujemy mąkę na blat, wykładamy na nie ciasto i zaczynamy wyrabiać. Jeśli okaże się, że mąki jest troszkę za dużo, to możemy ją odsunąć na bok, wyrabiać ciasto. Powinno być takie zwarte i niezbyt twarde ciasto. Na koniec do ciasta dodajemy olej, wyrabiamy dokładnie. Cały olej ma połączyć się z ciastem. Ciasto wkładamy do miski, możemy przykryć i odstawiamy na około 20-30 minut, żeby ciasto odpoczęło. Teraz ciasto wykładamy na oprószony mąką blat. Formujemy z ciasta taki wałek, nie ma znaczenia jakiej będzie wielkości. Dzielimy ciasto mniej więcej na 7-8 kawałków i zaczynamy przygotowywać kołacze. Z każdego kawałka ciasta podsypujemy delikatnie mąką i formujemy taki niewielki placuszek. Nacinamy w nim otworki, dzięki temu później kołacze pięknie rosną. 2, 3, jak chcecie. Ja robię 3 dziurki. I tak samo postępujemy ze wszystkimi kawałkami ciasta. Podsypujemy nie za dużą ilość mąki. Chodzi o to, żeby później przy smażeniu mąka nie paliła nam się w oleju. Także niedużo mąki.
Kiedy wszystkie kołacze są już gotowe, na patelni rozgrzewamy sporą ilość oleju. Rozgrzewamy go do mniej więcej 180 stopni Celsjusza, troszkę tak jak przy pączkach, i wkładamy kołacze i zaczynamy je smażyć. Smażymy po 2 minuty, minuta, dwie maksymalnie na jedną stronę, po czym przewracamy i takie przewracanie powtarzamy kilka razy. Im częściej przewracamy, tym te kołacze ładniej i równiej rosną. Bardzo pomocne będą dwa widelce, bo dzięki nim będzie nam ładniej przewracać kołacze na drugą stronę. Jak widzicie, kładziemy, one od razu zaczynają rosnąć. Więc sprawdzamy, o, przewracamy na drugą stronę w momencie, kiedy one jeszcze nie są bardzo zrumienione. I ten proces powtarzamy ze wszystkimi kołaczami. Usmażone kołacze odkładamy najlepiej na talerz wyłożony papierem albo ręcznikiem papierowym, żeby nadmiar oleju po prostu na nim został. Kołacze będą doskonałym dodatkiem na przykład do mięs z grilla albo taką po prostu przekąską, na przykład do piwa. One są przepyszne, mają lekko chrupiącą skórkę i miękki środek. Naprawdę bardzo polecam, bo one się sprawdzają w wielu takich sytuacjach. Można je również zabrać na przykład na wycieczkę. Będą doskonałe. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału Kuchnia Doroty i życzę Wam smacznego.